Jest to już nasza trzecia edycja tego biegu. Po raz drugi tutaj będziemy startować na terenie Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Lututowie dzięki uprzejmości tutaj pana dyrektora Roberta Majchrowicza. I oczywiście będą zmiany. Będą zmiany. Chodzi nam przede wszystkim o to, żeby nie zrobiło się zbyt monotonnie na torze, tak więc są nowe przeszkody, są nowe urządzenia, które trzeba pokonać. Myślę, że będzie ciekawie dla każdej z drużyn. W tym roku planujemy start 20 drużyn męskich, 5 drużyn kobiecych. Na tą chwilę mamy zapisanych 5 drużyn męskich. Zapisy trwają od wczoraj, tak więc no, myślę, że jest to dobry wynik jak na 2 dni zapisów.
Jakie między innymi przygotowano konkurencje, przeszkody?
Tak jak w tamtym roku będą 3 odcinki toru. Pierwszy odcinek ratownika, czyli taki już można powiedzieć kultowy bieg po schodach internatu. Drugi odcinek będzie odcinek technika. Tutaj sprawdzą się dosyć szybcy zawodnicy, sprawni i taki najciekawszy, najbardziej widowiskowy odcinek gladiatora. Tak więc tutaj jednak siła i wytrzymałość powinna dać każdemu zawodnikowi dobre miejsce w klasyfikacji końcowej.
Rozmów tutaj z prezesem Marcinem Klimasem, no, mam takie informacje, że szereg drużyn już jest chętnych i deklaruje udział. Istotą jest, że to są jednostki drużyny praktycznie z całej Polski, z odległych miejscowości i to cieszy. Jest to, to co redaktor powiedział, pan redaktor, jest promocja gminy poprzez właśnie takie zawody i to trzeba podkreślić, że te drużyny, które z odległych miejscowości przyjeżdżają do nas też no, w jakiś sposób na pewno tutaj Lututów promują. Ja się tylko cieszę z takiej bardzo dobrej współpracy z prezesem Marcinem Klimasem, ale również z tymi wszystkimi, którzy angażują się w ten bieg, trzeci bieg strażacki na terenie Lututów. Trudno tutaj nie wspomnieć, żeby o Rejonowym Banku Spółdzielczym w Lututowie z prezesem Tomaszem Klimeckim, ale też szereg innych instytucji, które będą wspierać i wspierają chociażby tutaj udostępnienie terenu przez pana dyrektora Roberta Majchrowicza. I to należy się z tego cieszyć. Ja myślę, że im więcej osób jest zaangażowanych, tym bardziej się możemy z tego cieszyć. Natomiast no, zwróćmy uwagę, że pandemia spowodowała, że zeszły rok był ograniczony, jeżeli chodzi o zawody sportowo-pożarnicze. W tym roku również tego nie będzie, więc no, niech coś będzie w zamian i ten bieg na pewno tutaj no, podniesie rangę Lututowa, ale też urozmaici mieszkańcom naszym No takie codzienne życie, gdzie będą mogli brać udział i oceniać tutaj zmagania naszych strażaków.
Wspieramy wszystkie inicjatywy, zarówno te mniejsze, jak i większe. Lututowski Bieg Strażaka już jest organizowany po raz trzeci i nie sposób, żeby nas jako Rejonowego Banku Spółdzielczego w tym wydarzeniu też nie było. Tym bardziej, że to wydarzenie jest tak naprawdę po sąsiedzku z naszą centralą tutaj w Lututowie, na terenie zespołu tutaj szkół rolniczych, więc jak najbardziej nie mogło naszego banku w tej inicjatywie zabraknąć.